Siema, jestem Trzeci i jak widzicie tutaj nie bez powodu mam wybranego tutaj w lobby właśnie Darryla. E, no bo zwróćcie uwagę, że mam do niego Star Power, mam do niego gadżet, ale brakuje mi skina. A więc w dzisiejszym odcinku kupię sobie właśnie skina do Darryla o nazwie MASKOTKA DARRYL. To jest to w sumie no jedyny skin do Darryla, który jest dostępny w sklepie. Oczywiście jest jeszcze pierożkowy Darryl, ale on jest dostępny bardzo rzadko i no jest go ciężko zdobyć, więc to, no można tak powiedzieć, że jakby ten maskotka Darryl jest tak ogólnodostępny, no jako jedyny skin do Darryla. Więc oczywiście y, fajnie się zawsze ogląda, jak ktoś wydaje gemy. Y, no i zostawcie oczywiście łapkę w górę pod tym filmem, bo no naprawdę, jeśli zostawicie tutaj dużo łapek w górę, no to kupię, słuchajcie, kolejnego skina za gemy, tak jest. No i zostawcie poza tym łapkę w górę, dlatego że ja wcześniej na te gemy wydawałem pieniądze, także yy, no naprawdę zasługuje ten odcinek na tą łapkę w górę. Oraz oczywiście zostawcie subskrypcję na moim kanale, najpierw razy z dzwoneczkiem, abyście otrzymywali powiadomienia o moich filmach. No bo jeśli lubicie Brawl Stars, no to mój kanał was na pewno zainteresuje i zaciekawi. Oraz, nie, yy, oraz będziecie oczywi- oczywiście otrzymywali powiadomienia o yy, kolejnych filmach na moim kanale, no i powiadomienia między innymi o filmach, jak będę kupował kolejne skiny. Zapraszam was również do opisu tego filmu, ponieważ tam znajdziecie moje wszystkie social media oraz mój klub w Brawl Stars, który jest top sto Polska, więc serio warto zaglądać do opisu i warto wbijać do mojego klubu. A więc dobra, tutaj nie chcę, żeby ten odcinek trwał jakoś długo, więc przechodzimy sobie, słuchajcie, od razu do sklepu. No i tutaj przewijamy sobie w tą stronę. No i jak widzicie, mamy tutaj skina maskotka Darryl. E, niby jest on przeceniony, ale ta przecena nie jest jakaś za wielka, e, ponieważ jest on przeceniony tylko na trzydzieści jeden gemów. No ale to zawsze też jakaś przecena, więc klikam sobie w tego skina. Za chwilę on będzie na moim koncie, tak on się tutaj prezentuje. O, tak on tutaj wygląda dookoła. No taki piłkarski skin, naprawdę, no może nie są jakoś bardzo ładny, lecz nie są też jakieś brzydki, no jednak osiemdziesiąt gemów, no to oznacza, że jest to skin średniej klasy. A więc dobra, nie przedłużam i wydaję gemy, no i mamy już tego skina, no w sumie to ja mam na moim koncie, także maskotka Darryl jest już na moim koncie, więc no fajnie, fajnie, tutaj pięćdziesiąt gemów w zaokrągleniu wydane. Czy było warto, możecie sami ocenić. Ja nawet nie robię tutaj cięcia, słuchajcie, wybieram sobie tego skina. No i co? Mam tutaj do niego gadżet, Star Power, no i mam również do niego skina, także lecimy go przetestować. Okej, w takim razie pierwsza gierka wystartowała, no i już tutaj lecimy. E, dobrze, w takim razie tam już mamy, słuchajcie, Dynamike'a, którego chciałbym bardzo podjechać, lecz zobaczymy, czy to się uda. E, wiedziałem, że za bardzo do niego zraszowałem, no i niestety tak to by się na sto procent udało, a tak to no niestety mój błąd. No ale trudno, trudno, zobaczymy. Coś czuję, że ten Dynamike za bardzo się na niego rzucam i on może mnie pokonać, e, takie mam przeczucie. E, no ale zobaczymy, zobaczymy. No tutaj widzicie, e, może sobie naładuję ulta, słuchajcie, i wtedy spróbuję do niego podjechać, no bo w sumie e, wtedy miałbym z nim naprawdę duże szanse, więc tutaj sobie poczekam. Mam nadzieję, że on tam jest w tych krzakach. No nie wiem, nie wiem, możliwe też, że uciekł, tak jest, on poszedł sobie tam. No i słuchajcie, on ma teraz Star Power, ajajaj, no wiedziałem, przechytrzył mnie.
No i tutaj może się sprawdzi to, że on mnie jednak pokona. Zobaczymy, w ogóle zobaczcie, jakie ten skin ma animację, bo w sumie jeszcze nie strzelałem. Takie on ma animację, dobra, uważajmy tutaj na tego Leona. No takie fajne, takie konfetti, kolorowe, no fajnie to wygląda. Ulta też już widzieliście, także tutaj już... No wszystkie animacje zostały pokazane, ym, oczywiście podczas gry. No i dobra, tutaj mamy Leona, który, no zobaczymy, zobaczymy, może na razie sobie, ja bym tego Dynamike'a, słuchajcie, od początku z tym Dynamike'em tutaj walczę. No i coś czuję, że on mnie może rzeczywiście pokonać, tak jak mówiłem. Yy, no nie, no Nita wyskoczyła z krzaków, nie, dobra, ta gierka to totalna porażka, nawet tutaj na, na ekranie napisali. Dobra, yy, lecimy do kolejnej gry. W takim razie zobaczymy, jak mi pójdzie teraz. Druga gierka yy, wystartowała. No i dobra, tam na dole mamy Nani, ale spokojnie, tutaj rozwalamy sobie skrzyneczki. No i tutaj już trzeba zagrać yy, rozsądniej, bo w tamtej gierce no zagrałem no tak, no nie mądrze, nie mądrze. Yy, dobra, tutaj rozwalam sobie, słuchajcie, skrzynki, nie ma co tam yy, się wdawać na razie w bójkę. Yy, póki tutaj, yy, dobra, tam mam jakiegoś innego Daryla, ale no co, co to jest za Daryl, co to jest za Daryl, no nie ma skina, no to to już o wszystkim świadczy. Jak on nie ma skina, jeszcze ja mam Star Power, jeszcze ja mam gadżet, no co to jest za Daryl, no co on mi może zrobić, no nic mi nie może zrobić. Yy, no tutaj mamy Bibi yy, z jakimś mega dziwnym nickiem. Yy, pozdrawiam, <laughs> pozdrawiam, yy, sześć Power Cubesów, no trochę się tego, yy, trochę się tych Power Cubesów nachapała. Yy, dobra, mam cztery, słuchajcie, Power Cubesów, tak jak i ten, yy, no Daryl, ten gorszy Daryl. Yy, dobrze, w takim razie tam również mamy El Primo, yy, którego ja chcę tutaj po podenerwować i go poobijać. E, także dobra, e, zobaczymy, zobaczymy, on ma tutaj skina, także tutaj po prawej też widzę skin, Gale. E, no widzę, że tam gracz wydał też pieniążki, w sensie no może nie pieniążki, tylko gemy. No i tam widać, że e, no albo wydał pieniążki, albo gra, no bo ma jednak tego skina do Gale'a, który, który był za maksymalny poziom pierwszego karnetu zadymiarskiego. E, no więc możliwe są opcje dwie, albo dużo gra, e, albo po prostu wydał pieniądze. E, dobra, nie rozgadujmy się na ten temat, zobaczcie, w ogóle sześć osób pozostało, dwie osoby mnie oglądają, ciekawie, pozdrawiam wszystkich, bo najprawdopodobniej to są moi widzowie, bo tutaj e, zazwyczaj moi widzowie właśnie mnie oglądają, także pozdrawiam tutaj wszystkich, e, którzy mnie oglądają. E, no i was oglądający widzowie również pozg- po, pozdrawiam, ci, którzy oglądają ten odcinek, nie, nie tych, e, nie, nie tylko tych, którzy oglądają mnie w Brawl Stars, ale też e, tych, którzy e, no właśnie e, oglądają ten odcinek. E, dobra, tutaj szczerze mówiąc troszeczkę zamulam, zamulam tutaj troszeczkę, gadam jakieś głupoty. No i też generalnie, jeśli chcecie właśnie mnie pooglądać w Brawl Stars, nie tylko na odcinkach, bo jak widzicie właśnie tutaj na przykład ci członkowie mojego klubu mają możliwość obejrzenia tak jakby tego odcinka przedpremierowo, wiecie o co chodzi? No to wystarczy, że wbijecie... Wiedziałem, żeby się nie rzucać na tą Bibi.
No i w poprzedniej gierce nie, nie dokończyłem. No to macie link do dołączenia do mojego klubu w opisie. Jesteśmy klubem Top sto Polska, więc serio warto zaglądać tu do opisu i warto wbijać do mojego klubu. Dobra, pięknie został Mortis pokonany, ale teraz muszę uważać na tego kruka, bo tutaj się nie robi za ciekawie. Uciekam sobie, słuchajcie, do, do tych grzybków leczniczych, ale on leczących. No w sumie leczniczych, leczących to nie ma różnicy, bo obie wersje są poprawne. Dobra, dzisiaj naprawdę mega się rozgaduję na jakieś mega dziwne tematy. W ogóle jeszcze dzisiaj też gadżetu nie użyłem. No i tutaj, słuchajcie, obstawiam koniec, tak jest. No niestety, no za dobrze tutaj dzisiaj nie poszło, ale przynajmniej jest kupiony skin, no i jest, myślę, że fajny odcinek. A więc w dzisiejszym odcinku to było na tyle, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No a wiem, że wam się spodobał, no bo jednak jak ktoś wydaje gemy, no to y, chyba każdemu się to podoba, więc zostawcie oczywiście łapkę w górę. A poza tym nawet jakby wam się nie podobał, no to byście do tego momentu nie dotrwali. A więc jeśli dotrwaliście do tego momentu, no to wiadomo, że ten film wam się podoba, także zostawcie łapkę w, łapkę w górę, teraz już nie macie innego wyjścia. Y, no i słuchajcie, zostawcie również subskrypcję, aby być na bieżąco y, z moimi filmami oczywiście wraz z dzwoneczkiem. Y, no i dobra, napiszcie, słuchajcie, w komentarzu maskotka Darryl, a ja przypnę wam serduszko. No i pamiętajcie, że jak wiecie tutaj dużo łapek w górę, to kupię kolejnego skina za gemy. No i napiszcie również, powtarzam po raz kolejny, maskotka Darryl w komentarzu, a ja przypnę wam serduszko, więc myślę, że warto. Dobra, ja już nie przedłużam tego filmu, także to było na tyle, trzymajcie się, no i cześć.